Witajcie, dzisiaj, tak jak już zapowiadałem wcześniej, zajmę się kolejną analizą postaci, a będzie to Guts. Ale na początku muszę nadmienić, że sama analiza obejmuje materiał od pierwszego do mniej więcej 28 tomu mangi. A jeśli będziecie zainteresowani, mogę zrobić drugą część tej analizy, gdyż teraz poświęciłem wiele swojej uwagi jego przeszłości, którą chyba każdy, kto czytał albo chociaż oglądał Berserka, uzna za naprawdę tragiczną i okrutną. Guts tyle przeżył, że można by było kilku czy nawet kilkunastu bohaterów typowych shonenów tym obdarować, a i pewnie na antagonistów by wystarczyło. Przechodząc już do wspomnianej przeszłości Gutsa. Od początku walczył on z przeznaczeniem, był skazany na śmierć urodzony pod wiszącymi zwłokami. Następnie miało miejsce kolejne zdarzenie, które mogło wpłynąć na jego psychikę, a była to śmierć przybranej matki, gdy był on jeszcze zaledwie kilkuletnim dzieckiem. Został on wychowany właściwie na polu walki i od najmłodszych lat był na tej wojennej ścieżce, nieustannie obcując ze śmiercią, przechodził przez ciężkie i brutalne treningi Gambino, aby przydał się na polu walki. Doświadczył on okrucieństwa, przemocy, śmierci. Wszystko to chłonął już od dzieciństwa. Wpędzany był też w olbrzymie poczucie winy. Był nieustannie obwiniany o wszelkie niepowodzenia czy śmierć Sis. Nazywany był przeklętym dzieckiem, kimś, kto przynosi pecha. Guts od najmłodszych lat chciał zdobyć uznanie w oczach Gambino, chciał mu czymś zaimponować, zwrócić na siebie jego uwagę. Gambino natomiast samą przydatność Gutsa pozycjonował na podstawie jego umiejętności w walce i jego użyteczności, dlatego nasz główny bohater tak zaciekle trenował. Z racji na to odtrącenie przez Gambino, Guts poszukiwał ukojenia w mieczu, który bardzo prawdopodobne, iż właśnie od niego dostał, chociaż kwestię miecza poruszę jeszcze za chwilę. Kolejnym potwornie traumatycznym zdarzeniem w życiu Gutsa było to, gdy będąc dalej młodym chłopcem został zgwałcony, co oczywiście znacząco odbiło się na jego psychice i późniejszym zachowaniu. Bardzo możliwe jest, iż z tego powodu później zmagał się z zespołem stresu pourazowego, a jest to zaburzenie psychiczne będące formą reakcji na skrajnie stresujące wydarzenie, które przekracza zdolności danej osoby do radzenia sobie z nim. Osoby z tym zaburzeniem mają intensywne, niepokojące myśli i uczucia związane z tym doświadczeniem, które trwają długo po zakończeniu tego traumatycznego wydarzenia. Mogą ponownie przeżywać to zdarzenie poprzez retrospekcję lub koszmary senne. Mogą odczuwać smutek, strach lub złość. Mogą również unikać sytuacji lub osób, które przypominają im o tym traumatycznym wydarzeniu, czy odczuwać silne negatywne reakcje na coś tak zwyczajnego jak głośny hałas lub przypadkowy dotyk. Co akurat w przypadku Gutsa mogliśmy zauważyć, iż zdarzało się to nagminnie. Ta niechęć, agresywne zachowanie i strach, gdy ktoś go dotykał. Jak już wspomniałem, Guts już Spał z mieczem w ręku, szukał w nim ukojenia, ale po tych traumatycznych wydarzeniach myślę, że jeszcze dobitniej przywiązał się do tego miecza, gdyż nawet odpoczywał z mieczem w ręku, ponieważ nieprzerwanie posiada te przykre wspomnienia, cały czas pragnie tego poczucia bezpieczeństwa, jakie daje mu miecz, tej kontroli, której nie chce po raz kolejny utracić, tak jak tego poczucia, że trzyma swoje życie we własnych rękach, co dodaje mu też pewności siebie. Później natomiast Gambino potwierdził, iż sprzedał Gutsa i dlatego to wszystko się stało. A Guts nie był w stanie zrozumieć, jak mógł to zrobić. Już wcześniej wyparł tą informację, a to ostateczne potwierdzenie bardzo go poruszyło. Został on zaatakowany i w ramach obrony swojego życia zabił Gambino, czyli kogoś, kogo traktował jak ojca. Można powiedzieć, że pomimo tego, co Gambino mu zrobił, Guts dalej pożądał jego uwagi, chciał jego zainteresowania, uznania czy miłości, natomiast nigdy nie miał okazji tego doświadczyć. Gutsowi z problemami, ale udało się uciec z tego obozu. Uznał on, że i tak nie czeka go nic dobrego. Miał się poddać, ale dalej gdzieś głęboko w podświadomości posiadał tą wolę życia. Już od najmłodszych lat i się nie poddawał, gdyż tylko żyjąc tak naprawdę będzie mógł się przekonać, co się wydarzy dalej. Parafrazując jeden z tekstów z tej serii, jeśli zaciśniesz zęby i będziesz dalej walczył, chociażby ze łzami w oczach, nawet jeśli to niezwykle trudne, to może kiedyś coś się zmieni w twoim życiu na lepsze. Następnie Guts podróżował i uczestniczył w wielu walkach. Spotkał też Griffitha, który powiedział, że styl walki Gutsa sprawia wrażenie, jakby igrał on ze śmiercią. Wygląda to, jakby specjalnie doprowadzał do sytuacji, w której ryzykuje życiem, aby następnie ze wszystkich sił starać się wyjść z nich cało i przeżyć. Pewnie dlatego, że chce udowodnić swoją wartość, pokazać, jaki jest silny i udowodnić wszystkim, ale przede wszystkim samemu sobie, że nie jest już taki bezbronny jak kiedyś. Też myślę, że te wyrzuty sumienia i poczucie winy również mogą mieć na to wpływ, a tą słabość, którą czuł za dzieciaka, kompensuje ją sobie poprzez tą ciągłą walkę i udowadnianie wszystkim, że jest on silny i użyteczny. W ten sposób też budował poczucie własnej wartości. Od zawsze tylko walczył, dlatego walka stała się dla niego sposobem, aby odreagować i pozbyć się tego kotłującego w nim gniewu, o czym jeszcze będzie później okazja opowiedzieć. Po przegraniu już drugiej walki z Griffithem, gdzie pokazał olbrzymią zaciętość podczas tego pojedynku, dołączył do Sokołów. Guts z czasem przekonuje się, jak to jest móc na kogoś liczyć, czy ufać, a nie tylko polegać na własnych umiejętnościach. Stopniowo się socjalizował, przyzwyczajał do życia w grupie, znów odzyskał zaufanie do ludzi i zaczął myśleć nie tylko o sobie. Guts wreszcie się przed kimś otworzył, normalnie rozmawiał. Zaczęło mu zależeć na kompanach z oddziału, też był kapitanem i wiele żyć spoczywało na jego barkach. Dlatego czuł się odpowiedzialny za ich życie i na pewno to też go trochę zmieniło. Chociaż wolał on właściwie walczyć na pierwszej linii frontu, aby w ten sposób chronić swoich ludzi.
Wreszcie poznał kogoś, komu mógłby powierzyć swoje życie, kogoś, dla kogo byłby w stanie zrobić wszystko. Ważne dla niego były również słowa Griffitha o tym, kto może zostać jego prawdziwym przyjacielem. Te słowa wyryły się w jego pamięci, przez co zaczął myśleć o przyszłości. Guts został prawą ręką Griffitha. To jemu powierzał on te najtrudniejsze zadania. Można było zaobserwować, iż są oni sobie naprawdę bliscy, ufali sobie i często rozmawiali. Guts prawdopodobnie po tym, co przeszedł, nie spodziewał się, że spotka kogoś takiego, komu będzie w stanie w 100% zaufać. Po czasie Guts zdecydował się opuścić drużynę Sokoła. Chciał podążać swoją własną drogą. Również gdzieś z tyłu głowy miał też te słowa Griffitha o tym, kto dla niego jest prawdziwym przyjacielem. Już po walce z Griffithem miał jednak wątpliwości, czy właściwie postąpił, odchodząc od Sokołów. Czy jeszcze kiedyś dostąpi takiego szczęścia w tej drużynie. Później podczas rozmowy z Kaską zwierzył się jej z tej przeszłości, zrzucając siebie trochę ten ciężar. Na pewno nie uwolnił się całkowicie od tego brzemienia, ale myślę, że mogło mu to chociaż trochę pomóc. Teraz przejdę już do samego zaćmienia, a było to kolejne traumatyczne wspomnienie, z którym musiał on się zmierzyć, gdyż Griffith poświęcił dla swojego marzenia cały oddział wraz z Gutsem, a nasz główny bohater poczuł się zdradzony przez swojego przyjaciela, nie mógł uwierzyć w to, co się stało, jak Griffith mógł to zrobić. Guts musiał oglądać, jak hordy demonów pożerają jego przyjaciół, on nie jest w stanie im pomóc, na pewno poczuł się przez to bezsilny, a jego gniew cały czas się kumulował. Na domiar złego Griffith, który odrodził się, na oczach Gutsa zgwałcił Kaskę. Pałał on wtedy do niego taką nienawiścią, wpadł w taką furię, że odciął swoją rękę, aby go powstrzymać. Po tym, co się stało, nie wiedział, co ze sobą zrobić, co będzie z nim i Kaską dalej, jakie jest najlepsze wyjście z tej sytuacji. Jak sam powiedział, tylko to szaleństwo i wściekłość pozwalało mu iść naprzód. Zostawił on Kaskę i wyruszył w tą samotną podróż. Na początku tej podróży możemy zauważyć, że często gdy próbuje komuś pomóc, zawsze poszukuje do tego odpowiedniej wymówki, aby nie sprawić wrażenia, że robi to sam z siebie. Odznacza się on też w tym okresie wyjątkową brutalnością. Często tylko szuka wymówki, aby móc użyć siły. Pewnie w taki sposób też próbuje odreagować to, co się stało. Nie chce nawiązywać żadnych nowych znajomości. Możliwe, że ciężko mu o to, aby komuś po raz kolejny zaufać, zważywszy na to, co przeszedł. Ciągle poluje i nieustannie walczy. Żyje z niezwykłą intensywnością, gdyż prawdopodobnie chciał w ten sposób wypełnić każdą wolną chwilę, aby bez przerwy nie myśleć o tym, co się stało. Niektórzy, aby odreagować jakąś swoją traumę, uciekają w pracę, aby właśnie nie mieć czasu na zastanawianie się nad tym, co się stało. Guts natomiast ucieka w kierunku walki, gdyż, jak to kiedyś powiedział, niczego innego nie potrafi. Dlatego rzuca się w ten wir walki, nieszczególnie przejmując się o swoje życie. Skrzętnie maskował swoje emocje, gdyż ukrył je pod skorupą gniewu czy nienawiści i starał się nie ukazywać nic poza właśnie tą żądzą zemsty. Natomiast czasem bywają momenty, gdy możemy również w jego postawie zobaczyć coś więcej. Tą nieustanną walkę z przeznaczeniem, chęć jego przezwyciężenia. Podejmują walkę, którą każdy inny z góry spisuje na straty. Gdy po raz pierwszy od czasu zaćmienia spotkał Griffitha, pomimo niezliczonych ran, których doznał, za pomocą samej, można powiedzieć, nienawiści, udało mu się wstać i spróbować go zaatakować.
Myślę, że Guts dalej jest w rozsypce, natomiast stara się tego nie ukazywać i tylko w niektórych momentach mamy okazję zobaczyć, jak naprawdę mu ciężko i z jakim potwornym bólem nie tylko fizycznym, ale przede wszystkim psychicznym musi się borykać. Następnie już po 2 latach zmagania się z tymi potworami, jak i swoim życiem, można powiedzieć, iż ma on jeszcze te przebłyski, które mogą świadczyć o tym, że jeszcze nie został całkowicie pochłonięty przez tą żądzę mordu i zemsty. Również w trakcie samych walk potrafi zastosować jakąś strategię, a nie bezmyślnie gonić za przeciwnikiem. Trzeba powiedzieć, że dalej odznacza się olbrzymią zaciętością i pomimo tych przeciwności losu dalej się nie poddaje. W sumie co ja mówię, to nie są przeciwności losu, a ciągłe kataklizmy, z którymi musi się mierzyć. Nieustannie walczy z przeznaczeniem. Dzień w dzień musi stale walczyć o przetrwanie z kolejnymi demonami. Chciałbym jeszcze powiedzieć kilka słów o tym demonie, który wygląda trochę niczym pies. Tutaj tylko uprzedzam, że z racji, iż nie pamiętam nawet, na którym rozdziale skończyłem czytać te lata temu Berserka, dlatego teraz na potrzeby analizy przeczytałem tylko te 28 tomów, więc jeśli później zostało to jakoś lepiej wyjaśnione, możecie o tym napisać, ja przedstawię swoją interpretację tego dotychczasowego materiału. Możliwe, że ponieważ Guts nieustannie jest na granicy tego szaleństwa, można powiedzieć, iż często stoi na jego krawędzi, do tego podczas tej walki z tym fałszywym elfem znów przekroczył tą pewną granicę żądzy mordu i osiągnęła taki poziom, aż się, można powiedzieć, zmaterializowała. Lub jest to też może manifestacja tego gniewu, strachu czy agresji Gutsa, z racji jak często balansuje na krawędzi tego człowieczeństwa. Na pewno te jego wewnętrzne demony były też potęgowane innymi, które często go atakowały, lub może był też przez to bardziej podatny na ich ataki. Niezwykle ważna dla rozwoju postaci Gutsa była rozmowa z Godo, gdyż wiele mu on uświadomił, chociażby, że uciekał od tego smutku w nienawiść i walkę. Mówił o tym, że pogrążony w tej nienawiści zostawił kogoś, na kim mu najbardziej zależało. Oczywiście Guts mógł łatwo racjonalizować swoje decyzje, stwierdzić, że nie zabrał Kaski w tą podróż, gdyż jest ona niezwykle niebezpieczna. Ale czy nie chodziło mu też przypadkiem o to, aby uciec, odciąć się od tego i aby nie przypominała mu o tym, co się stało? Czy bardziej niż potworów nie bał się właśnie tych wspomnień, które uważał, że będą go prześladowały, jeśli będzie z nim podróżowała? A ta ucieczka w nienawiść i zemstę była jego swoistym mechanizmem obronnym, aby nie musieć zagłębiać się w to, co się stało, tylko skupić swój umysł jedynie na zemście czy walce. Kluczowy był również ten czas, który wreszcie dostał. Ta chwila spokoju, gdyż to w połączeniu z rozmową z Godo skłoniło go do refleksji i przewartościowania swojego życia. Guts wydaje się potem trochę bardziej rozważny. Myślę, że ten moment refleksji, ta chwila spokoju dobrze mu zrobiła. Uświadomił sobie co, a bardziej kto jest dla niego najważniejszy i mógł rozpocząć realizację tego celu, gdyż trudno mu będzie osiągnąć jedno i drugie, czyli uratować Kaskę oraz się zemścić. Dlatego musiał ustalić jakieś priorytety. Potwierdzić to może chociażby ta scena, gdy Guts już prawie został pochłonięty przez żądzę zemsty.
Natomiast udało mu się opanować. Pokazał, że zemsta spadła na dalszy plan, gdyż w tym momencie nie mógł po raz kolejny opuścić Kaski. A ich kolejne spotkanie, Kaski i Gutsa, było niezwykle emocjonujące. To są te drobne sceny, które mogą napawać nas chwilowym optymizmem przed kolejną podróżą w odmęty tego mrocznego świata. Ale właśnie te ulotne chwile sprawiają, iż można właśnie sparafrazować słowa, które już raz przytoczyłem, że jeśli zaciśniesz zęby i będziesz dalej walczył, nawet jeśli to niezwykle trudne, to może kiedyś zmieni się coś w twoim życiu na lepsze. Guts z racji na swoje doświadczenie nie jest osobą, która szybko komuś zaufa. Potrzebuje na to czasu. Natomiast uznał, że będzie podróżował w większym towarzystwie i myślę, że nie tylko kwestia pomocy przy zajmowaniu się Kaską skłoniła go do tego, aby zacząć podróżować w grupie. Chciał on też mieć tą świadomość, że gdy znów coś się z nim będzie działo, ktoś będzie w stanie go powstrzymać, ponieważ on zaczął w siebie wątpić i nie do końca ufał samemu sobie. Wspomniał też, że Kaska już od dawna nawet się nie uśmiechnęła, a gdyby ten uśmiech znów by się pojawił, na pewno wynagrodziłoby mu to ten trud, z którym codziennie się mierzy. Zaczął polegać na kimś innym, gdyż boi się on tego, do czego może być zdolny. Zastanawia się, czy tak długa podróż i ciągła walka z tymi potworami nie zmieniła go do tego stopnia, że już nie potrafi na dłuższą metę współegzystować z ludźmi, czy nie za bardzo upodobnił się do tych, na których poluje. Podczas podróży z nowymi towarzyszami można powiedzieć, że każdego dnia poddawani byli swoistym testom. Te ciągłe walki są w stanie szybko zbudować między nimi nić porozumienia, czy zdobyć zaufanie. W wolnych chwilach Guts nawet bywał nauczycielem szermierki. To też pokazuje, jak się zmienił. Na pewno jest on innym nauczycielem tego, który jego uczył, czyli Gambino, ponieważ Guts daje różne rady, nie jest tak agresywny w stosunku do swojego ucznia, potrafi go pochwalić. Guts stał się ogólnie też bardziej skory do pomocy. Wcześniej, tak jak mówiłem, aby komuś pomóc, musiał wymyślić sobie jakąś wymówkę, aby to zrobić. Musiał jakoś usprawiedliwić ten czyn. Myślę, że może być to też efekt tej ciągłej socjalizacji, że nie podróżuje już sam. Teraz musiał też pomyśleć o innych. Możliwe, że pomogło mu to wykształcić na nowo trochę empatii. Jego odwaga jest zaraźliwa. Możemy zobaczyć to chociażby po Francis, a jego zachowanie może być wezwaniem do odważnego działania, do zmiany postępowania. Tutaj poruszę również temat radzenia sobie ze stresem w ekstremalnych warunkach oraz umiejętności adaptacji. Te cechy Guts ma rozwinięte do absolutnego maksimum, a patrząc na jego historię, w tym przypadku można powiedzieć, że co go nie zabije, to go wzmocni. Jest on wręcz kwintesencją nie tylko wytrzymałości fizycznej, ale i psychicznej. Guts podczas już tej podróży w grupie myślę, że stał się bardziej łagodny czy komunikatywny. Dochodziło czasem do tego, że kogoś uspokajał czy pocieszał. Myślę, że ta socjalizacja również wyszła mu na dobre i zmienił się na lepsze. Ważne są też te jego słowa, gdy powiedział, iż nie sądził, że znów będzie miał towarzyszy, ludzi, których mógłby właśnie określić tym mianem, że znów komuś zaufa i będzie w stanie powierzyć im nie tylko swoje życie, ale i kaski. To jego zaufanie do nowych kompanów mogliśmy zobaczyć chociażby, gdy dobywał zbroi berserka. A przechodząc już do zbroi, jest ona właściwie kwintesencją przekraczania granic i łamania barier, a używanie jej jest niezwykle niebezpieczne. Daje złudne poczucie, iż nic się z twoim ciałem nie dzieje, że wszystko jest w porządku, natomiast nie jest to prawda, gdyż później i tak musisz poradzić sobie z tym niewyobrażalnym bólem i obrażeniami, czy poprzez jej używanie możesz też zwyczajnie zginąć. Natomiast on ufał swoim towarzyszom, wiedział, że będą w stanie go uratować. Z uwagi na tą zbroję Guts też musiał nauczyć się większej samokontroli, a my możemy oglądać tą jego walkę o zachowanie człowieczeństwa, o to, aby nie zostać całkowicie pochłoniętym przez tą żądzę mordu. Tak jak już mówiłem, zdarza się, że po tych strasznie emocjonujących i trudnych momentach mamy okazję zobaczyć pojedyncze panele, w których nasi bohaterowie mają chwilę spokoju, gdy chociażby Guts mógł zobaczyć, że znów zagościł na usta Kaski uśmiech i jestem pewny, że wynagrodziło mu to ten ból i cierpienie, z którym się zmagał. Zarówno dla niego, jak i dla nas ta scena była swoistym katarzis po tak długim stanie ciągłego napięcia. Myślę, że w przypadku Gutsa każda chwila spokoju, gdy nie musi nocami wojować z demonami, wpływa to pozytywnie na jego zdrowie psychiczne i fizyczne. Ta chwila wytchnienia często popycha go do jakichś głębszych refleksji i wyciągania wniosków, czy rozmów, które potrafią mu uświadomić jego błędy. W tej serii mamy okazję zobaczyć, jak krok po kroku stara się on wychodzić z tej traumy, którą przeżył. Możemy zobaczyć, jak podnosi się po tych upadkach, stając się coraz silniejszy i pomimo tego wszystkiego, co się stało, dalej idzie do przodu przez życie. Na pewno dalej będą go od czasu do czasu męczyć te demony przeszłości, ale i tak dalej się nie poddaje. Z czasem nie tylko wygląd Gutsa się zmienia, ale i jego zachowanie. Dlatego można uznać go za naprawdę prawdziwą postać z krwi i kości. Możemy zobaczyć, do jakiego stanu doprowadził go Griffith, jak i inne traumatyczne zdarzenia. Dlatego jest to historia o ciągłych upadkach i powolnym podnoszeniu się po nich, co oczywiście również wpisuje się w moje słowa o prawdziwości tej postaci, gdyż w normalnych okolicznościach często, aby przezwyciężyć jakieś słabości i podnieść się po ciężkich chwilach, zwyczajnie na coś takiego potrzeba czasu. Dlatego uważam, że jest w tym doza realizmu, a te zmagania Gutsa z coraz to kolejnymi problemami są naprawdę ludzkie. Gdyż myślę, że nie ma ludzi, którzy przeszli przez życie suchą stopą. Każdy zmagał się chociaż przez chwilę z mniejszymi lub większymi problemami. I myślę, że oglądanie kogoś, kogo życie zdecydowanie nie oszczędzało, a mimo to dalej się nie poddawał, potrafił po takich przeżyciach po raz kolejny komuś zaufać i powoli się zmieniać. Dlatego myślę, że Guts jako postać może być swoistym promykiem nadziei dla tych, którzy również nieustannie zmagają się ze swoim życiem. Mam nadzieję, że ten materiał Wam się spodobał, a jeśli tak, to możecie dać łapkę w górę, napisać komentarz, czy wysłać ten film do znajomych. Jeśli chodzi o mnie, to nigdy aż tyle pracy nie włożyłem w żaden materiał, gdyż praca nad tym filmem rozpoczęła się właściwie prawie miesiąc temu. Już przy analizie Karsa dałem Wam lekką wskazówkę dotyczącą przyszłej analizy postaci. A jeśli będzie zainteresowanie Berserkiem, to możliwe, że jeszcze nagram coś o tym tytule w przyszłości. Dzięki za wysłuchanie do końca, cześć!